Cześć, witajcie, z tej strony Jaksawera, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić to. Grać na Coxcraft, znaczy na CraftCube, bo wyszła nowa edycja Box P V P. Ja gram na trójce, bo na jedynce mi ukradli, nie wiem, co się stało w sumie. Aha. Okej, czyli nie mogę odebrać daily, nie wiadomo z jakiego przyczyny. O, oj, ale no, mogę nagrodę, to cyk, S M S do pana właściciela. Mm, napiszę. Dałbyś klucz, dobra. Mamy to, <laughs> żartuję, napisałem na Discordzie. Też możecie to zrobić. Link do ich Discorda w opisie. Nie chcę się podlizać wcale. <gasps> No na razie to dużo mi da. Dobra, warp. Jest i warp kopalnio, sprawdzam. Przepraszam, lekki cringe. Jak są emeraldy ile. Dobra, idziemy na diamenty. Ale szybciutko level idzie. Mam. Se, o, ale fajne. Dobra, teraz na plus, szczerze mówiąc. Bo nie da się nikomu ukraść, można sobie tak kopać. Chociaż nie wiem, czy to im nie ściągnę trochę cheaterów, bo, bo cheaterzy mogą robić tak jak ja, tylko z cheatami, a ja robię bez cheatów, więc no. Ale chyba mają dobrego antycheata, nie sprawdzałem i nie wiem. A miałem mówić, że tych górnych się najmniej opłaca, bo każdy ci może zabrać przed chwilą. Więc na plus! Jak coś, to pod koniec filmu powiem, ile rzeczy było na plus. Na razie jest jeden. Minus jest taki, że się traci itemy, no ale to nie, nie mogli jak tego zrobić. O.
I szyb-, dosyć szybko się gener- generatory odnawiają, więc jest git. Nie, na razie mi się podoba. Oficjalnie. Tylko szkoda, bo na... miałem dwie litry. Przykre, ale trzeba żyć. Yy, więc tak, a w komentarzu napiszcie, jaki chcecie następny odcinek. Nie no, to za szybko się trochę odnawia. Jakby osoby, które mają ten, mają jakieś y, szybkie kilofy, to ja rozumiem, ale są więcej tych nowych osób chyba. Na debrisie siedzą ci lepsi. Ale no, jakby coś, to tekstur pack do pobrania w opisie będzie. Tak. Tak było, nie zmyślam. Idziemy no spawno. Na plus jest chyba też to, że nie siedzą w tych budkach, co jak wcześniej siedzieli. Mm. O. Mhm. Okej. Nie spodziewałem się, że będzie to aż takie ciężkie, jakby nie patrzeć. Nie. Będzie ciężko to coś zrobić. Dobra, ale plan na dziś jest taki. Hmm. Tu są nowicjusza, tu są amatora. Ta amatora nie takie słabe, jakby nie patrzeć. Co? Czekaj, bo teraz mam mindfucka. To nie na odwrót? Nie na odwrót i powinno być takie na przykład trzy. Yy, dobra, tego nie zrobię. Więc plan jest zdobyć... Co możemy zdobyć? Możemy zdobyć... Hmm. To możemy zdobyć. <laughs> Gdzie jest elytra tak w ogóle? Szukamy elitry. Dobra, nie chcę mi się szukać elitry. Plan jest taki, żeby dostać... Hmm. Co? Ile?
Dobra. Jakby co wcześniej kosztowało jeden, jedną monetę shulker. Więc no, to akurat na minus dwa, minus dwa plusy. I teraz pytanie. Czy będzie takie coś jak działki będą? Yy, P out. Nie możesz posiadać więcej działek niż... A ja nie mam działki. Czekaj, jak się idzie do swojej działki? Eee... P H. Mhm. Przypadek. Działka plo... Aha. Trzeba miniaturkę zrobić. Życie youtubera jakby. Życie youtubera be like. Jeszcze taką od boku. Dobra, i można zbierać. <clears throat> Dobra, idziemy na spawna, bo muszę coś sprawdzić. I widzę, że teraz nie ma czekania i od razu tepa, więc... Git. Dobra. Hmm. Hmm. Dobra, nie ma co. To było na tyle w tym odcinku. Żegnam. P S. Zostaw suba i dzwona. Jak chcesz ze mną pogadać, to na CraftCube będę jutro siedział.